W zwiastunie wykorzystano zapis rozmów z osobami L G B T plus, na podstawie których powstał scenariusz spektaklu. W materiale występują zawodowi aktorzy. Ciemność. Kształty liter rysują się na tle maszerującego tęczowego tłumu.
Działa?
L.
Dobrze, więc nazywam się, natomiast zazwyczaj funkcjonuję jako po prostu drugie imię i wiem, że jestem nagrywana.
G.
Celem realizacji spektaklu dokumentalnego pozwolę sobie przenieść bliżej nas telefon, co dodatkowo świadczy o mojej świadomości tego, że jestem nagrywany.
B.
Zgadzam się na upowszechnianie moich słów, głosu i poglądów.
Życzycie sobie prawne dane, czy...
Yy, to znaczy, tak jak się czujesz. T. Rozjaśnienie. Bohaterowie wypowiadają się do kamery. Jako pierwszy uśmiechnięty chłopiec.
Nazywam się Alan i zdaję sobie sprawę, że jestem nagrywany. Nie mam z tym problemu. Ja właściwie urodziłem się jako kobieta. E, też z imieniem też jest śmieszna historia trochę, bo moja mama zawsze chciała mieć córkę, którą nazwie Joanna. I ja mam szóstkę rodzeństwa i pierwszej córki jej się tak nie udało nazwać, drugiej jej się tak nie udało nazwać, no i nazwała tak mnie.
Dziewczyna w kręconych włosach.
Nie znoszę Calineczki, bo jest to bajka, w której wszyscy kogoś wykorzystują. Jest to bajka, której się strasznie bałam jako dziecko. Jest to bajka, w której, która podważa wszelką wiarę w, w zaufanie w człowieka.
Kobieta w krótkich włosach.
Przez bardzo długi czas nie potrafiłam mówić nie drugiej osobie, co miało swoje różne skutki.
Łysy chłopak.
Czasem jest we mnie tak dużo wkurwienia i strachu.
Nastolatka o ostrym spojrzeniu.
Nie jest tak, że jak my będziemy miłe i uprzejme i pokażemy, że jesteśmy ludźmi, to dostaniemy jakieś prawa.
Jeżeli będziemy działać oddolnie, to nie wolno nam skreślać ludzi.
Uciekająca wzrokiem smutna dziewczyna.
To przypominało takie obrazy, że nie chcę używać tego porównania, ale myślę, że jest najlepsze, że to był taki obraz, jak zbierasz Żydów w stodole i ją podpalasz, nie?
Ja myślę, że powinniśmy, powinnyśmy skończyć nadstawiać ten drugi policzek i zacząć uderzać. Bo prawica i konserwatyści, oni nie chcą grzecznego queeru. Oni chcą martwy queer.
Nastolatka uśmiecha się. Smutna dziewczyna spogląda wprost w kamerę. Zjemy wasze dzieci. Z cebulą. Spektakl z audiodeskrypcją. dwudziestego piątego maja, godzina osiemnasta, Gdański Teatr Szekspirowski. Zapraszają Stowarzyszenie na Rzecz Osób L G B T Tolerado i Teatr na Faktach. Projekt finansowany ze środków Miasta Gdańska i dotacji Urzędu Marszałkowskiego Województwa Pomorskiego. Spektakl odbywa się w ramach Trójmiejskich Dni Równości.